sto siedem dni pozostało do rozpoczęcia Euro dwa tysiące dwanaście. Mariusz Jankowski, witam i zapraszam na EuroExpress. Już za tydzień mecz Polska-Portugalia. Cristiano Ronaldo, największa gwiazda naszych rywali, wczoraj strzelił gola w Lidze Mistrzów. Zanim zobaczymy go na żywo w Warszawie, zachęcamy do bliższego poznania piłkarza Realu Madryt.
Ma dwadzieścia siedem lat i już urasta do miana legendy światowego futbolu. Prywatnie ojciec Cristiano Juniora i partner rosyjskiej modelki Iriny. W dwa tysiące dwunastym roku planują wziąć ślub na Maderze. Biografia Ronaldo Obsesja doskonałości to nie tylko sekrety z życia prywatnego Cristiano, ale także historia jego wielkiej piłkarskiej kariery. Książka właśnie weszła do polskich księgarni.
Książkę przeczytać można, a na mecz Polska-Portugalia iść trzeba. Tak uważa ponad dwadzieścia trzy tysiące osób. Właśnie tylu kibiców kupiło już bilety na piłkarskie otwarcie Stadionu Narodowego.
Spóźnił się ten, kto planował wybrać się na mecz i nie wydać za dużo pieniędzy. Tych najtańszych biletów za sześćdziesiąt złotych już nie ma. Zostały jeszcze te po sto dwadzieścia i sto osiemdziesiąt.
Każda osoba, która chce nabyć bilet, musi zarejestrować się na stronie internetowej Kup Bilet, musi posiadać numer członkowski klubu kibica i może kupić bilet.
A co jeśli ktoś nie jest szczęśliwym posiadaczem karty kibica reprezentacji Polski? Po dwudziestym szóstym lutego będzie prowadzona internetowa sprzedaż biletów. Póki co nie ma możliwości zakupienia wejściówki w kasie. Nie wiadomo, czy na mecz Polska-Portugalia przyjedzie Oleg Błochin, ale na pewno w czerwcu zobaczymy go na ławce trenerskiej Ukraińców. Kontrakt pięćdziesięciodziewięcioletniego szkoleniowca wygasał po tegorocznych Mistrzostwach Europy, ale żeby zadbać o komfort pracy i spokojną głowę Błochina, już teraz przedłużono z nim umowę do dwa tysiące czternastego roku.
To będzie wyjątkowe wydarzenie. Już za tydzień w stolicy, w Pałacu Kultury i Nauki, zostanie otwarta wielka wystawa piłkarska. Data nieprzypadkowa. Tego dnia będziemy obchodzić Eurostudniówkę.
Jeśli ktoś kocha futbol, powinien także znać jego historię. Dzieje Mistrzostw Europy i polskiej piłki przedstawione na ponad setce unikatowych koszulek i pamiątkowych eksponatach. Większość z nich dostarczył dziennikarz Stefan Szczepłek. Swoje zbiory udostępnił też P Z P N.
Anglicy wręczyli ten puchar Polskiemu Związkowi Piłki Nożnej z okazji meczu w Chorzowie szóstego czerwca siedemdziesiątego trzeciego roku, czyli jedynego meczu, jaki z Anglikami wygraliśmy.
Wystawę wzbogacą interaktywne pokazy i gry komputerowe. Ekspozycja będzie otwarta do jesieni i została wpisana w oficjalny program kulturalny towarzyszący Euro dwa tysiące dwanaście.
Akurat w tym przypadku to, to jest może nietypowa sytuacja, dlatego że wtedy Puma robiła koszulki z takiego tworzywa, taka
Więcej o przygotowaniach do piłkarskich Mistrzostw Europy już jutro. Miłego popołudnia, do zobaczenia.